Nagrywasz?
Idziemy, no, idziemy przez rzekę, rzepak.
Rzeka.
Rzeka.
Tutaj zostawiliśmy rowery.
Pyk. Z tyłu są rowery, a my kierujemy się przez
Rzepak jest piękny.
Fajnie pisze, nie?
rzepak.
Ło, ej, tutaj są takie dróżki, tak.
A teraz idziemy do małego lasu tak zwanego.
Zniszczyłam rzepaka. Tak. Ten lasek jest taki, że e, wokół są drzewa wszędzie, a tutaj a ten lasek jest obtoczony e, tego e, samymi rzepakami.
Ale słodko, że tak piękny, zobacz tam.
No, miejscówka. Weź zrób tam, nagraj tam, że tam byliśmy w tej ambonie.
Wow, tutaj. Pamiętacie? Ej, sobie pamiętasz tego, tutaj tego mega, mega pająka?
Albo ty przednim aparatem nagrywasz.
Tak.
Sobie, sobie pamiętasz
Możesz w trakcie filmu przerzucić.
Nie.
tutaj tego mega pająka?
Nie.
Tutaj był taki w drzewie się chował.
Ej, wiecie? To jest lasek zaskrońców.
Nie, to ja tam nie wchodzę.
Nie żartuję.
Nie ma tam zaskrońców.
Nie, nigdy się nie widziałem takiej strony.
I nie będzie, to jest za małe dla zaskrońców.
Nie wiem?
Zaskrońcy są tutaj.
Na pewno też wiem, że to owady w ogóle.
Chyba za duże.
Ale nie ma. O, co to było, bo?
Tam daleko, tam, tam, tam byliśmy w Ambonce.
To tam?
Let's go.
Tak.
Tak, tam tam ambona.
Daleko przyjechaliśmy, nie?
Tak.
A patrzymy, tam jakiś myśliwy.
No, strzela.
W ogóle zastanawiam się, dlaczego w małym lasie nie ma ambony.
Fajnie by było.
Powinno być, powinno być.
Ale nie, to by było za blisko, to się żaden zwierzę nie czai, tu nie ma lasu przecież.
Wiesz co? Nie, ale właśnie tam, w tamtych lasach, bo to choćby było.
Ale na przykład jakieś dziki mogłyby tutaj zjeść rzepak i dlatego to by była dobra kampa.
Tak, tutaj często czarny zbierałem.
No właśnie.
Wow. Co to?
Co tu się stało?
Nie ukradłem nam roweru?
A trzeba mają.
Co to nagrywa?
Ciągi nam zabierze.
Tylko przyholuje.
Zaora je.
To zaparkowaliśmy.
Zaora.
Ej, poka może pójdziemy tam, gdzie my na przykład byliśmy, jak byliśmy mali.
Dobra.
No tak.
Mali.
Ale to taki kamień, nie?
Nie, tutaj były jakieś ogromne rośliny wtedy. Ja się...
Błażej rób.
Wow. A tutaj były jakieś ogromne rośliny wtedy rosły.
Jej.
I my...
Ale tu był kamień, chyba, tak duży.
To właśnie tam, tam dalej jechał.
E, robale. Ja tutaj nie wejdę. Dzięki.
O, o jest kamień.
O, jest kamień tutaj.
Ale ten był taki duży kamień.
No tak tu jest.
Ej, czekajcie na mnie.
Mamo i tato.
No. A ty tutaj się zgubiłeś, pamiętam.
Ale tu ładnie wygląda.
I telefon jest taki fajny. Wydawało mi się, że tutaj nie. A tak naprawdę
A nagle znalazłeś go.
Ale co?
To jest Sewery taki telefon.
nawet nawet jestem samochodu, tak. Nawet nie widziałem.
Dobra, daj mi na chwilę.
Nie.
I to się rozejdzie.
Zawsze łaziłem po tych kamieniach, skakałem sobie. Tutaj była taka jaskinia tego, borsuka czy lisa jakiegoś.
Borsuka.
Chodź tu pokażę. Ale fajnie.
To tam? Nie wiem, gdzieś tutaj była taka.
Nie tak. Bo tam jest tam bona druga, tam będziemy jechać.
Jedziemy do tej ambony?
Ej, jedziemy tam, tam w stronę Dojcz.
A ten ciągnik jest.
Cio, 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 ciągnik.
Chodź zobaczyć tam.
Jedziemy tam w stronę Dojcz, potem skręcamy w prawo, żeby pojechać tam daleko i zakręcić w prawo znowu i wjechać na Bralęcin.
I to jest plan.
Okej.
No. Tam jeszcze nigdy nie jechaliśmy. Ale to będzie zwykła polna droga, bo jeżdżą tamtędy samochody. To jest droga na Trzebień stamtąd. Więc stamtąd też jest na Trzebień.
A gdzie jest ta kolejna ambona?
Ona się właśnie...
Tam jest ta kolejna ambona, tak?
Tak, ale nie, wiesz co, nie wiem, czy jest sens do niej podjeżdżać.
To jest takie samo, nie? Więc...
No, to samo, ale jeszcze da daleko od pola, także nie ma sensu.
No właśnie.
Tam już za bardzo nie chodziliśmy, rzadko.
Gdzie?
Tutaj. Tu, tu teraz jest. Rzadko tu siedzieliśmy, ale zawsze mi się tutaj podobało.
To zapraszam na problem.
Nie wiem, jak wielu, wiele lat tu nie byłem z rodzicami.
Seba! Ej, Zuśka! Spela tu.
Ha, jestem wyższa od ciebie.
Pociągnij sobie, no, sieją tam. Stachu sieje.
Ale już ładnie.
Bo bardzo ładnie.
Jakbyś tutaj kładem jeździło.
Pojebało cię?
No.
Mój, mój kolega ma kłada.
Zosia, porypało cię?
Dobra, wracamy już. Chodźcie.
Kładem po rzepaku. Weźcie się puknij w łeb.
Ej, chodź.
Dobra, chodźcie.
A to chodźmy tamtędy tak ciu.
Chodźcie tędy przejdziemy.
Krzysiunia!
Tędy? Dobra, idziemy.
Przyjdziemy, wracamy tamtędy.
Nie możemy.
Ten.
Ty, a może przez las?
Dobra, dawaj, takiego szoguna zrobimy.
Dobra, ale właśnie chodzi o to, że jest dużo jarzyn, wiecie?
Robimy szoguna. Trzy, cztery. Allah Akbar!
Nie, dyryja.
<laughs>
O Jezu, mrowisko.
Idiot. Uważaj, borsuk!
Koło co? <laughs>
Za stronie!
Uważajcie, bo te rośliny są bardzo zdradliwe. One są takie, wiecie, że przeżywajcie one mocno. Bo kiedy?
Ale fajne pnącza.
A, a, pokrzywy. Plącza.
O, no tak.
Ała! Ale fajnie tu. Uważaj, że pająk.
Pal się.
Ze stronie!
No, nikt, nikt nie chodzi tutaj do tego lasu.
Wow, fajnie.
Połamał drzewo.
Wiatr strącił.
No.
Ale piękna okolica.
Ładne.
Właśnie. Uwaga, Patryk.
Patyk. Ej, Zośka, najlepszy kolejny odcinek w epickim miejscu.
Dobra.
Nie, jak będziemy tam zakręcać.
No właśnie.